Witam serdecznie. Drugi dzień turnieju szturmowego. Teraz ten filmik może być troszkę dłuższy niż wczorajszy, ponieważ chcę iść na, jak to się mówi, naprzód waszym oczekiwaniom i powiem, dlaczego taki, a nie inny skład będę wybierał przed każdym atakiem. Może wam to pomoże grać szturmy. Na razie obrona A, więc spoko, mimo że jestem już na totalnej granicy tego A, 3-2 w obronie. Jak na to, że układałem ją na szybko, to i tak wydaje mi się, że jest całkiem nieźle. Ok. I teraz tak, u przeciwnika są karty, jest wskrzeszenie, więc byłoby fajnie coś wziąć antywskrzeszeniowemu. I mam taką kartę jak Zabok, ale nie będę jej tej używał. Jest Ferus, który truje. Jest tutaj Garten, który obniża moje życie i jest kontratak. Więc byłoby dobrze ten kontratak jakoś powstrzymać. Oczywiście jest Luna, na którą muszę wziąć Timiusa, i jest Lemonut. Bardzo silna obrona. Lemonut ścina manę, więc na szturmie będzie rewelacyjny. I teraz tak, no wiadomo, Ludwik musi iść, bo on mi tutaj no ma prowokację, więc tego Lemona i Ferusa jest w stanie zatrzymać. Timius jest w stanie powstrzymać Gartena i Lunę, więc też musi iść. Ciemnopierz idzie dlatego, że jest najmocniejszy, jedną z najmocniejszych kart aktualnie. Jego losowe uderzenia i podbicie tego ataku i defa może być zmienną. Sowa musi iść, bo wskrzesza i tylko Xiamara mi tej nie pasuje. Muszę wziąć kogoś, kto czyści mnie z trucizny. Więc ja sobie tej Xiamary tej nie będę brał, a wezmę sobie tutaj jakąś inną kartę i wypadałoby wziąć coś, co może odbija. O, odbicie będzie tutaj spoko pomysłem, więc wezmę sobie Złotko. Znowu. Złotko jest w stanie odbić tą truciznę w ich kierunku. Ok, to powinno się w sumie udać. No i nie wziąłem Xiamary, a mam ścianę zielonego. Zaczniemy od takiego ruchu. Na szturm nie był to dobry ruch. Wyleczę się. Ja nie muszę jeszcze chyba tego Timiusa używać. Nie wiem w sumie, czemu mi się nie załadował.
Wiecie kto, ciemnopierz, ale muszę po niego iść. Masakra. Jest bardzo źle. Okej, mam odbicia, ale teraz dopiero. Te komba dzisiaj są mega zabójcze. Masakra. Właśnie chyba przegrałem walkę. Okej. Czy ja mam jeszcze odbicie? Mam jeszcze odbicie, więc mogę zagrać tutaj. Zablokuję oczywiście Lunę. Nie wiem, raczej tego nie ugram. Powiem wam tak szczerze. Z tego względu, że nie mam jak naładować. A, chyba że zrobimy taki ruch. Najgorzej. Okej, Lemon trafiła gdzieś tam z boku. Ej, wiecie co, ja chyba zagram ten diament. Jestem świadomy tego, że... Kurczę, albo nie ryzykować tego diamentu jeszcze. Oczywiście wstali wszyscy. Nie ukrywam, że najchętniej bym chciał z powrotem dostać Ludwika.
Niestety, przegrałem tą bitwę. Lysandor okazała się wredną kobietą, która musi wskrzeszać wszystkich, którzy są dostępni na mapie. I to niestety zadecydowało. No i chyba muszę uciekać, bo już tutaj więcej punktów nie uzbieram. Masakra, kurde. Jezus. Okej, tu jest Ludwik na środku. Potrzebuję mieć dezaktywację. Dezaktywację mam od Liksiu z Klocka. I sobie ona zagra. Mam też Timiusa ze Speca. No i reszta wiadomo, po to samo, czyli ciemnopierz podbijanie statów, sowa wskrzeszenie i znowu jest kakao wielki. W poprzednim ataku zabrakło mi naprawdę sporo szczęścia. Leciało mnóstwo kaskad niepotrzebnych. Do tego Lysandor, która no zrobiła co zrobiła. Rozbiję ten diament, bo potrzebuję Ludwika. Okej. No i dałem ciała totalnie. Nie mogę używać teraz podbić, bo zabiłem oczywiście Milady, którą Kalo skopiował i przez to nie mogę teraz używać moich kart. Bez oczyszczenia statusu. Oczywiście statusu oczyścić nie mogę. Nie wiem, jestem totalnie w kropce, nie wiem co mam grać.
Masakra, ale dałem ciała z doborem składu. Aj, milady, milady. Dobra, użyję... No nie, no nie mogę użyć jeszcze ciemnopierza. Z drugiej strony, jeśli ja go nie użyję, to się nie wyleczę. Okej, chociaż tyle, że mają tą odporność, więc oni tymczasowo nie są w stanie przejmować, podbić. I muszę tutaj grać najzwyczajniej na świecie na czas, żebym mógł tego Ludwika sobie niedługo użyć. A żeby to zrobić, to muszę wyciszać cały czas Kalo. Oczywiście byłoby o wiele prościej, jakby też plansza ze mną współpracowała. Błagam, wstań, Liksiu. Oczywiście, oczywiście nie mogła wstać. Okej, czy ja jestem w stanie go zabić z tych zielonych klocków? Dobra. Nie ma więc takiej tragedii. Wiadomo, że teraz oni odebrali mi podbicia od ciemnopierza, więc mogą mnie bić z ręki po odpaleniu speca. Ale chciałem to zrobić, żeby podbić sobie atak i chyba dzięki temu w sumie zabiłem tego Kalo. <clears throat> Okej, już mogę w sumie. I w tym momencie jest po walce, ale duży błąd zrobiłem, zabijając Milady. Okej, no to jest mocno niebieski skład na środku, więc ja wiadomo muszę wziąć sobie jakiś zielony bijący i tutaj Xiamara jak najbardziej będzie wskazana do wzięcia. Ona jest chyba na samej górze w sumie. Jolt tutaj nie działa dobrze, bo nie przechodzą ten łańcuch nie przechodzi dalej. Relios ma wskrzeszać, wiadomo jak to działa ostatnimi czasy, a reszta... Tutaj kluczowy jest Ludwik, żeby ten pierwszy hit od pop-hita przyjąć, pierwsze uderzenie, a później Ludwik już będzie bezużyteczny przez to, że jest tutaj Timius, chyba że mi się uda tego Timiusa zabić, ale jak dobrze wiecie, Timius jest tym wojownikiem i może się wskrzeszać. Dobra, nie mam dostępu do znowu absolutnie niczego. Więc muszę zagrać ten ruch na początek. Oczywiście pop hit musi uderzyć przed. Teraz tak, no ja chyba pójdę po zielone z tego względu, że Ludwik mi raczej ginie w tym momencie. No właśnie. I powiem wam więcej, ja chyba powinienem teraz tą sowę wybijać. Ale jednak trochę zaryzykuję i pójdę tutaj. Mam nadzieję, że ta sowa będzie wskrzeszała z taką samą częstotliwością jak moja to robiła do tej pory. No nie, oczywiście ich sowa wskrzesza wszystkich. Na szczęście Xiamara nie jest oślepiona i może uderzyć we wszystko, co się rusza. Dobra, stop.
Ok, tutaj poszło dosyć gładko. Złotousta jest bardzo groźna. Ten minus do ataku i obniżenie życia maksymalnego jest no okrutnie mocne, więc ja tutaj muszę mieć Ludwika na start albo inną prowokację, bo ten pierwszy hit musi przyjąć. Jest tu Alfrika, jest Kullervo, więc ja sobie bardzo chętnie tutaj zagram z odbiciem statusu, żeby furiacki atak leciał w ich stronę i to powinno być naprawdę gładkie zwycięstwo. Prawdopodobnie będzie tak, że tylko zostanie na środku zostanie tylko Vivica, a cała reszta będzie no po prostu zniszczona. I teraz tak, na razie nie mogę użyć tej z Goldie. Z tego względu, że nie mam kogo za bardzo odbijać. Ile tur ty odbijasz? 3 tury. No, miało być łatwe zwycięstwo, a nie mam w ogóle klocków. I Złotousta mnie wykończy. Dobra, ja tutaj powoli się muszę leczyć. Mam to odbicie, więc myślę, że powinno to zadziałać. I nie muszę jeszcze nikogo używać. Kuźwa, jak? O co teraz tu chodzi? Okej, teraz udało się odbić furiacki.
Więc w teorii mogę robić naprawdę spore... Bo na to się udało odbić Vivikę, co mnie zszokowało. Dobra, już jest po walce. Muszę coś sprawdzić, czy ten Kullervo... Co to za oddział w ogóle jest? Jednogwiazdkowy oddział magów i on się przebił z klasą wojownika i rzucił mi ten furiacki atak. To jest nieprawdopodobne, co tu się... Aha, on uderzył w sumie... <coughs> Przepraszam. On uderzył w sumie w dwie karty mroku, ale to i tak powinno go odbić, bo tego efektu statusu nie da się usunąć i obowiązuje dużo jedną turę, ale nie jest powiedziane, że nie da się go odbić. Tak ja to przynajmniej rozumiem. Okej, dwie kreskówki. Ten Desmond bije w kartę skrajne karty, więc w skrajnych kartach powinien mieć najmocniejsze karty. I muszę tutaj trochę przetasować. Tutaj mi się złotko już na pewno nie przyda. On bije mocniej w ogóle w żółte, więc żółtych w ogóle nie będę brał. Chociaż jak dam sobie tej Xiamarę, to ona utrzyma się od hitów. Okej, myślę, że ten skład powinien sobie dać radę. Szkoda tej jednej porażki. Dobra, no diament nie do końca na szturmie jest potrzebny, ale zacznę sobie od niego. Plansza tym razem dopisała naprawdę świetnie. No cóż. Trochę nie doceniłem chyba tego Desmonda. No i nie powiem, ale chciałbym naprawdę, naprawdę bardzo mocno chciałbym wskrzesić tego mojego Ludwika. I w tym momencie już jest na pewno wygrana.
Ok. Szybka walka, ale plansza naprawdę była świetna pod moją drużynę. No i to tyle. Niestety jedna przegrana. Za jeden tylko Ferusa udało się ubić. Sami widzieliście, jak ta Lysandor świetnie działała. Może gdzieś tam mogłem lepiej to zagrać. Nie wiem. 99. miejsce na chwilę obecną. No będę się starał gonić tą topkę, wiadomo. Myślę, że każdy z nich się gdzieś tam wyłoży prędzej czy później. Wpadła mi kolejna przegrana od Murmuka, więc spadam na obronę B. Jeśli nie utrzymam się na obronie A, no to będzie trudno się w tym top 100 na koniec utrzymać. Tak czy inaczej, dzięki za uwagę. Dajcie znać, jak Wam idzie turniej. Powodzonka. Jeśli widzieliście błędy, które zrobiłem w ataku na Dr. Evila, dajcie również znać. Trzymajcie się.